Kolejny gołąbek na aukcji PL04, o przepraszam, PL0216, 24 rok, 2548, nakrapiany pstry, samczyk. Z ojca strony jest to syn Pokerface'a od Andreasa Drapy, z matki strony również gołąbek od Andreasa Drapy, linia Pokerface'a i dołożone gołębie Kopmana Hermansa. Także tak wygląda. Para jest już kolejny rok przeparowana na siebie, żeby takie gołąbki hodować. Też jest bardzo dużo recenzji z tej pary. Z jego rodzeństwo wydaje bardzo dobre gołębie. Także jeszcze takiego samczyka postanowiliśmy wystawić. No, przepięknej budowy to jest skrzydełko, dwa piórka do końca. 100% jest Andreas Drapa. Linia gołąbków Poker Face. Także zapraszam do aukcji.